Witajcie kochani, tu RawCoconutGirl po polsku. Dzisiaj na Waszą prośbę Q and A.
Witajcie, jestem RawCoconutGirl. Jestem specjalistą detoksyfikacji i regeneracji ciała. Zajmuję się także analizami tęczówki oka, czyli irydiologią. Jestem międzynarodowym uzdrowicielem. Dzielę się z innymi, jak sama uzdrawiam swoje ciało za pomocą owoców, warzyw i ziół. I być może pomogę także i Tobie. Na moim kanale możecie zobaczyć między innymi moje owocowe życie na Hawajach. Jak na gatunek człowieka przystało, jestem frugiworem. Wiodę swoje indywidualne poglądy etyczne.
Lilikoi and RawCoconutGirl in the flesh. Is that good, Lilikoi? Is that good? Yeah. Mm, yum, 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 yum.
Jestem tu, aby zainspirować Cię i pomóc Ci zrozumieć, czym tak właściwie jest zdrowie. Daję wskazówki, jak osiągnąć pełnię szczęścia, a przede wszystkim wspaniałe samopoczucie na co dzień w sposób naturalny.
Witajcie kochani, zaczynamy. Ktoś ma trzy pytania na chwilę obecną. Którą z wysp polecasz najbardziej, aby odwiedzić jako turysta? To tak, ciężko odpowiedzieć na to pytanie, bo tak naprawdę wszystko zależy od tego, kto co lubi. Jeśli lubisz na przykład zabawę i jesteś osobą rozrywkową, to bardzo polecam wyspę Oahu. Tam naprawdę odbywa się duża biba <laughs> i można odczuć takie prawdziwe hawajskie życie na wesoło, tak? I troszkę tak crazy time możesz tam spędzić. Jeśli chodzi o dzikość, naturę i piękne widoki, to na pewno Kauai jest piękne, natomiast jest bardzo małe i nie ma tam zbyt dużo restauracji. Jest dosłownie kilka i naprawdę tam się nic kompletnie nie dzieje. Więc jest totalna cisza i spokój. Także wyspą, oczywiście, którą polecam, będę polecać Maui, bo sama na niej mieszkam.
Natomiast naprawdę zależy to od tego, co lubicie. Maui ma znowuż wszystko, więc jeśli chcesz mieć troszkę tego szału takiego i chcesz mieć troszkę widoków, nie troszkę, a ogrom widoków tutaj takiej natury i tego pięknego krajobrazu, który jest stworzony przez matkę naturę. To jest niesamowite, co Hawaje stworzyły poprzez lata. I jest to naprawdę piękne i tu na Maui właśnie możesz zaznać wszystkiego. <laughs> Więc tak naprawdę chyba najbardziej polecałabym dla siebie samej, dla mojego charakteru Maui. Uwielbiam Maui za to, że jest tu wszystko, czyli nie jest zbyt crazy, czyli nie jest za, zbyt szaleńczo, nie jest zbyt głośno i jeśli chcemy się uciszyć, wyciszyć, jedziemy do dżungli albo na wulkan. That's crazy. Jest bardzo cicho, z dala od ludzi, jesteśmy sami, mamy święty <laughs> spokój i możemy cieszyć się naturą. Także naprawdę jest tu możliwości wiele, albo możemy spędzić czas na prywatnej plaży. Nawet jest tutaj plaża nudystów, ale jeszcze nigdy nie byłam, raczej nie pójdę. Natomiast bardzo lubię plaże,
Just along the beach.
prywatne plaże i no i tam właśnie przebywają najczęściej Hawajczycy. I to jest bardzo ciekawe, bo oni znają wszelkie zakamarki tutaj. Oh my gosh, you serious, dude? What is he going to do? Jump?
Yeah.
Nice.
Must be deep, deep enough, right?
Only in that one spot. Very cool.
What if you don't hit? My jeszcze nie, my się ich uczymy cały czas i pewnie będziemy się uczyć przez długi, długi czas. Natomiast jest to niesamowita szkoła i uwielbiam, po prostu uwielbiam tu być, uwielbiam poznawać nowe tereny i za każdym razem, je, nawet jeśli jedziemy tą samą drogą kilka razy, widzimy zawsze coś innego. Po prostu albo jakieś kwiaty się pojawiają, <laughs> albo jakaś góra inaczej wygląda i słońce inaczej pada i chmura się przesuwa i deszcz zaczyna padać i tęcza się pojawia. Jest po prostu tyle mnóstwo rzeczy. Mamy dziesięć z czternastu stref klimatycznych, tak jak już wspomniałam, tak? Więc jest tu naprawdę sporo pięknych rzeczy do doświadczenia, do, wiecie, twoje oczy będą zachwycone, gwarantuję ci, gwarantuję ci, bo tęcza jest praktycznie po każdym deszczu, po każdym, więc naprawdę jest to, no, paradise, tak? Żeby na przykład odwiedzić na honeymoon, czyli na podróż poślubną, jak znalazł Maui. Maui jest również wspaniałe, aby osiąść tutaj i mieć rodzinę, moim zdaniem. Także jeśli boicie się robaków i tak dalej, oczywiście to miejsce nie będzie dla Ciebie, bo Maui bywa bardzo gorące czasami i jeśli jesteś cały czas i żyjesz w tym klimacie, może być to uciążliwe. Jeśli boisz się robaków, to żadna z wysp Cię nie przekona. Jeśli lubisz zmian pogody, żadna z wysp Cię nie przekona, <laughs> ok? Ale Maui ma tak naprawdę najpiękniejsze chyba ze wszystkich wysp wodospady i hajki, tak? Czyli możemy się wspinać po górach, możemy chodzić po górach i możemy zwiedzać różne ciekawe miejsca, wyspy, jakieś jaskinie.
Wet. But I wanna. You wanna go?
I tak dalej, i tak dalej. Jest naprawdę bosko, gdzie Kauai również ma i Oahu też ma. Natomiast wiecie, co jest ciekawe? Że na Oahu nie zobaczycie raczej wodospadu tak opłynącego. Musicie iść na długi, długi <laughs> rejs w góry, <laughs> aby dotrzeć do takiego wodospadu, gdzie na Maui wystarczy siedzieć w aucie i te wodospady są po prostu. Wystarczy, żeby deszcz padał i wilgotno było i po prostu miracles happen. Jakim językiem posługujecie się na Hawajach? Na Hawajach posługujemy się dwoma językami. Pierwszy to jest angielski, a na miejscu drugim jest hawajski. Tak, hawajski jest na drugim miejscu, ponieważ całkowicie język angielski przejął ten hawajski. I no, jest to przykre, ale z drugiej strony, gdyby nie Amerykanie, amerykański język, myślę, że Hawaje, tak Polinezja, na pewno by nie rozwijała się w też w takim szybkim tempie, jak się rozwija. Natomiast bardzo co nas cieszy, dlatego też wybraliśmy Maui, że jest tu cisza, spokój i tutaj się najmniej dzieje i najmniej w ogóle budują, praktycznie w ogóle. My nie mamy żadnych tutaj jakichś block of flats, czyli na przykład dziesięciopiętrowych czy iluś tam budynków, nie ma czegoś takiego, nie mamy nawet, chyba mamy jeden tylko dwupiętrowy tutaj i nie ma <laughs> nic wyższego, poza hotelami oczywiście, tak, które są tam w rejonie Wailea i tak dalej, i tak dalej, także nie. <laughs> Nie polecam Big Island, czyli dużej wyspy, ponieważ jest tam wulkan i cały czas naprawdę wdycha się tę siarkę i wszelkie toksyny z wulkanu. Także jest zbyt intensywnie tam się dzieje, ta wyspa jest ciągle rozbudowywana, więc no czekamy na większy jakby efekt, tak, co będzie, co przyniesie w ciągu kilku lat. Natomiast na pewno ta wyspa jest też ciekawa, mają bardzo dużo upraw i no nie wyobrażam sobie raczej mieszkać na dużej wyspie, nie mogłabym tam <laughs> mieszkać, chociaż mają wspaniałe owoce i mają organiczne winogrona, ale nie mogłabym naprawdę, za bardzo takie stresujące życie przez ten wulkan i wdychanie tych oparów. Nie, dziękuję. Na pewno jest warta, aby zobaczyć tak jak wszystko, natomiast aby pozostać tam na dłużej, nie zdecydowałabym się i na pewno nie zamieszkałabym na takiej wyspie. Które miejsce jest Twoim ulubionym na wyspie Maui i dlaczego? Bardzo lubię to pytanie. O, lubię to pytanie. Moim ulubionym miejscem na Maui jest Haleakala Volcano, czyli wulkan. I bardzo lubię to miejsce, jest ekscytujące i pełne niespodzianek i tak naprawdę można, stamtąd jest najlepszy punkt obserwacyjny gwiazd i kosmosu, e, kosmosu.
Więc jest niesamowicie, naprawdę możemy zobaczyć wiele latających, <laughs> spadających gwiazd i zobaczyć sobie przez teleskop różne ciekawe inne rzeczy. Bardzo popularnym jest tutaj zachód i wschód słońca, który odbywa się właśnie również na wulkanie Haleakala. Jest niesamowity, jest naprawdę przepięknie. Zamieszczam tutaj kilka takich zdjęć. Tam też również mój narzeczony wziął mnie w dniu oświadczyn, także cały dzień odbywał się przez najlepsze tak naprawdę punkty Hawajów, aż dotarł do konsensusu na plaży. <laughs>
Go, yeah. Stay that way, okay?
I love you so much.
Remember, I'm the luckiest man in the world. Play our favorite movie. Come on, boy.